Opowieść z Bali. A story from Bali. Jaszczurka geko. The lizard gecko. Lew był królem dżungli. The lion was the king of the jungle. A gecko żyła w dżungli. And gecko lived in the jungle. Ale gecko miał problem. But gecko had a problem. On nie mógł w nocy spać. He couldn't sleep at night. Bo kiedy tylko zamknął oczy, because whenever he closed his eyes, przylatywały robaczki świętojańskie i budziły go. The firebugs flew and woke him up. Przyszedł więc do lwa. He came to the lion. Drogi lwie, dear lion,
Dear lion.
porozmawiaj z tymi robaczkami świętojańskimi. Talk to the firebugs.
Dog three five bucks.
No dobrze, porozmawiam z nimi. All right, I will talk to them. A więc poszedł lew do robaczków świętojańskich. So the lion went to the firebugs and said, i powiedział: No, drodzy przyjaciele, dear friends, rozumiem, że musicie w nocy świecić. I understand that you must turn on the lights at night. Ale to bardzo przeszkadza gecko w spaniu. But it keeps disturbing gecko's sleep. Ale jak, ale jak możemy przestać świecić? But how can we stop turning on the lights? Popatrz, look. Popatrz, ile kup tu jest naokoło. Look at the poos all around. To byk chodzi i zrzuca kupy. It is the bull. He keeps on dropping the poos. A my musimy świecić na drogę. And we must light up the road, żeby nikt się nie ubrudził w tych kupach. So that nobody gets messy. O, rozumiem. I understand. Odrzekł lew i poszedł do gecko. Said the lion and went to gecko. Widzisz, gecko? You see, gecko? Robaczki muszą świecić. The bugs must turn on the lights. Bo byk zrzuca kupy. Because the bull is dropping the poo.
Ale drogi lwie, dear lion,
Dear lion,
porozmawiaj z tym bykiem. Talk to the bull.
talk to the bull.
No dobrze, all right. I lew poszedł do byka. And the lion went to the bull. Witaj, byku. Hello, bull. Witaj, lwie. Hello, lion. Słuchaj, czy mógłbyś nie zrzucać tyle tych kup na drogę? Could you stop dropping the poo on the road? Nie mogę. I can't. Dlaczego? Why? Ano dlatego, że cały czas pada deszcz. Because it's raining. A jak pada deszcz, and when it's raining, robią się duże dziury w drodze. Big holes are made in the road. A ja muszę zrzucać te kupy, żeby ludzie nie potknęli się o te dziury, żeby jakoś tą drogę wyrównać. And I must drop the poos to smooth the road, so that the people don't stumble and fall. Rozumiem, I understand. I poszedł lew do geko wyjaśnić jej to wszystko. And the lion went to Gecko to explain everything. Widzisz, Gecko, you see, Gecko, byk musi robić kupy. The bull must drop the poos, żeby wyrównać drogę, to smooth the road. Drogi lwie, dear lion,
Dear lion,
proszę, porozmawiaj z deszczem. Please,
please
talk to the rain.
talk to the rain.
No dobrze, porozmawiam z deszczem. All right, I will talk to the rain.
Więc lew poszedł do deszczu. So the lion went to the rain. I zapytał and asked, drogi deszczu, czy mógłbyś przestać tak lać? Dear rain, could you stop raining so much? Ale jak? Ale jak mogę przestać lać? But how can I stop raining? Popatrz, look, geko musi mieć co jeść. Gecko must have something to eat. A kiedy ja robię kałuże, and when I make puddles, dużo komarów gromadzi się nad tymi kałużami. A lot of mosquitoes gather around the puddles. I wtedy geko ma co jeść, bo je komary. And then gecko has food because there are mosquitoes. Rozumiem. I understand. I poszedł lew z powrotem do jaszczurki geko i rzekł. And the lion went back to Gecko and he said, no widzisz, geko, you see, gecko, gdyby deszcz nie lał, if the rain didn't rain, ty nie miałbyś co jeść. You wouldn't have anything to eat. Teraz sam zrozumiesz, że wszystkie rzeczy są ze sobą połączone. Now you see, all things are connected. Wtedy geko pomyślał, pomyślał. The gecko thought and thought i doszedł do wniosku, and he came up with an idea, że są po prostu rzeczy na świecie, które trzeba znosić i tyle. That there are things in life which you have to put up with. That's all. Bye.